Cześć kochani, witam Was tradycyjnie w moim vlogu chodzonym. Dzisiaj staram się pracować nad swoją techniką nagrywania. Zobaczyłem w mądrych filmach, których dużo oglądam ostatnio na temat nagrywania vlogów, że powinienem częściej utrzymywać kontakt wzrokowy z moimi widzami, czyli patrzeć bezpośrednio w obiektyw. Przepraszam Was za dźwięki, które słyszycie tam w oddali. Przechodzimy obok działek, jest jesień, więc słychać jakieś prace stolarskie lub koszenie trawy, ostatnie przed zimą. Pogoda, jak widzicie, trochę się zmieniła, jest trochę chłodniej, spad, temperatura spadła poniżej dziesięciu stopni na Podlasiu. W reszcie Polski pewnie też. Mam nadzieję, że dobrze się tam trzymacie na południu po, tej, po tym kataklizmie. Chciałbym Wam podziękować za oglądanie mnie, za wspaniałe udostępnianie mojego vloga, za lajkowanie. Proszę Was bardzo o subskrypcję, o subskrybowanie, wtedy nie wiem, nie przegapicie żadnego kolejnego filmu, który dla Was przygotowałem. Popatrzcie sobie na misia. Przedstawię go, bo on jest nieodłącznym towarzyszem, nieodłącznym towarzyszem moich wycieczek pieszych, tak zwanych vlogowych wycieczek, w trakcie których mówię do Was. Wrzucam też zapisy niektórych tych vlogów w formie podcastu. Po prostu robię eksport samego audio, poprawiam jakość, żeby dało się lepiej słuchać tego na słuchawkach, na Spotify czy Apple Podcast, czy dowolnej aplikacji do słuchania podcastów. Moi drodzy, jest godzina dwunasta trzydzieści. My jesteśmy w środku dnia i w środku tygodnia, właściwie jest wtorek. Dzień zacząłem od godziny piątej, od przygotowania do sesji warsztatowej, którą miałem o godzinie dziewiątej z moim klientem z zagranicy. Na tym polega moja praca. Jestem nie tylko life coachem, mentorem, ale również, e, można powiedzieć, takim instruktorem, który uczy tworzenia treści. Rozmawialiśmy o typowo technicznych sprawach dotyczących publikowania artykułów, tworzenia i publikacji podcastów. Więc dzisiaj była sesja warsztatowa. Prowadziłem ją za pośrednictwem WhatsAppa, jeśli chodzi o narzędzia. Powiem Wam, dlaczego o tym mówię. Nie chcę, nie mówię tego dlatego, że się chwalę, że mam klienta i że pracuję z nim, bo to jest normalna, normalny mój, mój dzień pracy, tak wygląda, ale chcę w dzisiejszym filmie przekonać osoby, które mają pewne zastrzeżenia i obawy przed tym, czy mogłyby zarabiać pieniądze na swojej wiedzy, czy mogą brać w ogóle od kogokolwiek pieniądze za swoją wiedzę, swoje doświadczenia i to, czym się dzielą i swoje historie. Pamiętam, jak osiem lat temu, zakładając podcast, zastanawiałem się, czy kiedykolwiek będę mógł go monetyzować, czy mam wiedzę wystarczającą do tego, żeby brać od kogoś pieniądze, albo prosić o te pieniądze, albo oferować cokolwiek za pieniądze. Przyszło mi to dość łatwo. Poczułem się dopiero pewnie w momencie, gdy Skończyłem kurs certyfikacyjny coachingu, klasycznego coachingu, life coachingu, to jest nazwa właściwie marketingowa life coaching. To jest klasyczny coaching, gdzie pracuje się na zasobach klienta i zadaje się tylko pytania bez oceniania i doradzania. Takiego coachingu się nauczyłem. Skończyłem egzamin, zdałem, certyfikowałem się, ogłosiłem to w moim podcaście i pojawiły się zapytania moich słuchaczy, którzy chcieliby skorzystać z moich usług coachingowych i za nie płacić. Odzew był tak duży, że nie byłem w stanie wszystkich, że tak powiem, obsłużyć. Musiałem podnosić ceny, żeby rynek wyregulował niejako, niejako ten napływ klientów. I to była pierwsza rzecz. Poczułem się pewien. To jest to podstawowe sformułowanie, które powiedziałem, że poczułem się pewien. Poczułem się pewien dopiero, kiedy osiągnąłem pewien poziom. Dla mnie tym poziomem był, cer- był certyfikat. Powiem Wam szczerze, żeby być coachem, nie trzeba mieć certyfikatu w Polsce. Nie jest to regulowane prawnie, z tego co wiem teraz. Często coachami nazywają się osoby, które uczą czegoś i popełniają błąd, używając słowa coach. To ma to związek z, ze zbieżnością tych określeń z języka angielskiego. W Stanach coach jest od wszystkiego, czego uczy. Może być coachem sportowym, coachem mindfulness, coachem diety i tak dalej, i tak dalej. Można, można używać tego, tego sformułowania i może dlatego pojawił się w Polsce taki hejt na coaching. Pojawiły się różnego rodzaju fanpage na Facebooku, zdelegalizować coaching i rozwój osobisty, gdzie użytkownicy hejtują osoby, które w jakiś tam sposób zarabiają na swojej wiedzy i doświadczeniu. Ma to też związek z pojawieniem się wielu szarlatanów i oszustów, którzy po prostu, którym się wydaje, że wydają coś wartościowego, a tak naprawdę mają tylko dobrą gadkę, <laughs> czasami nawet niedobrą gadkę, ale znajdują chętnych amatorów naiwnych, którzy im płacą za rzeczy, które są oszustwem. I to zepsuło rynek niejako usług doradczych, tak to nazwijmy, doradztwo, bo to nie jest coaching. Prawdziwy coaching, to to co powiedziałem, to jest nie doradzanie, tylko zadawanie trudnych i właściwych pytań, tak żeby osoba coachowana sama znalazła odpowiedź, sama znalazła rozwiązanie i brała za to rozwiązanie odpowiedzialność na siebie. Coach nie bierze odpowiedzialności za y, pracę z klientem. Oczywiście jest pewien kodeks, którego należy przestrzegać. Ja wiele punktów tego kodeksu przestrzegam, chociażby całkowita tajemnica. Wszystko to, co mówi mi klient w czasie sesji, zostaje między mną a klientem, chyba że on zgodzi się na przykład podzielić albo wystąpi w moim podcaście, ale to już jest jego decyzja tylko i wyłącznie. Więc tak to wyglądało z tym coachingiem.
W momencie, kiedy ogłosiłem, że jestem coachem, pojawili się klienci, zacząłem zarabiać, ale w trakcie, w trakcie zauważyłem, że ludzie, klienci zadają mi pytania, gdzie nie oczekują pytań ode mnie, tylko chcą konkretnych rozwiązań. Wtedy zaznaczałem, że te rozwiązania, które im daję, będą stosowali na własną odpowiedzialność. Nie wszystko, co im doradzam, nie każda ścieżka, którą przeszedłem, nie każda wiedza, którą mam, może zadziałać u nich. Wszystko jest bardzo indywidualnie, wszystko zależy od jego warunków, przyłożenia się do tej pracy, wielu, wielu, wielu czynników, których teraz nie będę teraz mówił. I wpadłem na pomysł, że właściwie to powinienem niejako zmodyfikować moją ofertę i przestać zadawać tylko pytania coachingowe, korzystać z modeli coachingowych, których się wyuczyłem na kursie lub poznałem w książkach, ale zacząłem spisywać pytania, które zadają mi słuchacze. To były pytania dotyczące odwagi porzucenia pracy, poszukiwania pasji, pytania dotyczące tego, w jaki sposób odnaleźć swój głos, w jaki sposób występować, odważyć się występować, w jaki sposób odważyć się publikować, tworzyć treści, nagrywać, jak, jak monetyzować, jak zarabiać, jak rozwijać się osobiście, różnego rodzaju skille, jak rozwijać, jak być produktywnym, działać, tworzyć, odkry- odkryć swój cel, w jaki sposób do niego dążyć i wiele, wiele takich pytań. I postanowiłem zacząć nagrywać w formie audio odpowiedzi na te pytania. Powstała baza podcastów solowych, powstała baza też wywiadów z ekspertami, którzy więcej ode mnie wiedzieli. Ja te odpowiedzi tych moich gości zanotowywałem, zbierałem, tworzyłem z tego artykuły i powstała wiedza. Wiedza, którą zacząłem się dzielić i w ten sposób zacząłem ją też stosować. Stosując i sprawdzając, jak u mnie działa, w pewnym sensie zaimplementowałem to na tyle, że pojawiły się osoby, które chciałyby, żebym im pokazał niejako palcem, poprowadził za rękę i opowiedział, w jaki sposób u mnie to zadziałało. Wtedy z coacha przemieniłem się w mentora. To jest osoba, która pokazuje swoją ścieżkę, pokazuje swoje błędy, których należy unikać, które sama popełniła, pokazuje dobre rozwiązania, które u niej zadziałały i klient mentora godzi się świadomie, że taką wiedzę otrzyma od mentora i z niej skorzysta na własną odpowiedzialność. Na tym polegał mój mentoring. Po latach konsumowania treści na temat stoicyzmu, po latach prowadzenia wywiadów z ekspertami od stoicyzmu, profesorami uniwersyteckimi, praktykami i samemu praktykowaniu stoicyzmu, przeczytaniu tony książek na temat stoicyzmu, Zauważyłem, że wielu moich słuchaczy prosi mnie o mentoring stoicki. Stworzyłem więc ofertę stoickiego mentoringu, który możecie zresztą znaleźć na mojej stronie lepiej teraz kropka p l łamane na mentoring. Prowadzę taką trzydziestodniową stoicką metamorfozę od kilku lat. Pracuję z klientami, którzy są ze mną nawet już od półtora roku. Spotykamy się co prawda rzadko, co, co miesiąc, już nie co tydzień jak wcześniej, ale wiele osób ze mną pozostało. Wielu z moich klientów ze mną pozostało na stałe po to, żeby mieć tą kontrolę, po to, żeby cały czas implementować praktyki stoickie, techniki stoickie w swoim życiu i nie przestawać tego robić, żeby, bo tak jak często powtarzam, ze stoicyzmem jest tak jak z prysznicem. Nie wystarczy raz przeczytać jakąś mądrość filozofów, praktykę, by to, by wszystko już w życiu było super, hiper, pięknie, ładnie. To jest jak z braniem prysznica. Trzeba brać codziennie prysznic, żeby być czystym. Trzeba codziennie czytać, przypominać sobie techniki, sprawdzać, zadawać sobie pytania, przypominać sobie lekcje mentorów, wyobrażać ich sobie. Tych technik jest sporo, których uczę. I dlatego pojawiło się, pojawiło się zapotrzebowanie na mój mentoring stoicki. Czyli do tego coachingu, o którym Wam powiedziałem na początku, osiem lat temu, siedem lat temu, przepraszam, bo osiem lat temu zacząłem podcast, siedem lat temu zacząłem coaching, doszedł mentoring stoicki, który pojawił się trzy lata temu. Trzy lata temu zacząłem pracować jako stoicki mentor. Stworzyłem kurs online, Niezniszczalni, który znajdziecie na mojej stronie w sekcji Jak pomagam. Oprócz tego pojawiły się też pytania dotyczące, w jaki sposób tworzyć treści, założyć podcast. Stworzyłem kurs online Zawodowy Podcaster i zacząłem też szkolić. Szkolić firmy, szkolić osoby pojedyncze z zakładania własnych podcastów, z bycia własną niszą, tworzenia biznesu, soloprenera, osoby, która sama zarabia na życie dzięki tworzeniu treści. Wcześniej często z takimi klientami też pracuję mentalnie, nad ich mentalem, nad przygotowaniem, nad tym, żeby przygotowali się mentalnie do tej zmiany, która wymaga samodyscypliny, którą, której może nauczyć ich stoicyzm. Więc to wszystko pięknie się połączyło w jedną ofertę. W ten sposób stałem się takim, taką hybrydą <laughs> coacha, mentora i trenera różnego rodzaju technik tworzenia, tworzenia treści. Sam uczę się poprzez praktykę. Jak widzicie, jakiś ptak ostro szaleje tutaj, ale to jest fajne, to musicie przyznać. Poprzez na przykład nagrywanie vlogów uczę się, poprawiam się, popełniam błędy, otrzymuję feedback, negatywne komentarze, poprawiam dźwięk. Ciągle się uczę nowych rzeczy. Założy-, założyłem vloga, zacząłem, założyłem bloga porannik kropka p l, zacząłem pisać artykuły. Tych artykułów już jest nie ponad sto, które powstały od marca tak naprawdę. Więc tego jest sporo. I moi drodzy, chcę wam powiedzieć, że Zarabianie na własnej pasji, na własnej wiedzy jest możliwe. Każdy z nas ma w sobie jakąś wiedzę, jakieś doświadczenia. Każdy z nas nosi w sobie jakąś historię. I myślę, że pracując wspólnie, wspólnie, rozmawiając w czasie darmowej konsultacji, którą oferuję każdemu, każdemu, kto jeszcze nie korzystał z niej oczywiście, za darmo, jestem w stanie pomóc odnaleźć taką rzecz, którą mógłbym monetyzować, niezależnie od tego, ile ma lat. A powiem Wam szczerze, że im więcej ma lat, tym lepiej. Więc jeżeli masz powyżej czterdziestu lat, to tym bardziej powinieneś sięgnąć po kamerę, po mikrofon, po laptopa, edytor tekstu i zacząć dzielić się tym, co umiesz, co przeżyłeś, swoimi doświadczeniami, swoimi historiami. Znaleźć rzeczy, które pomogłyby innym ludziom zmienić ich życie na lepsze. Znaleźć rzeczy, które odrobinę lepiej znacie od innych i nie bać się brać za to wynagrodzenie, ponieważ wiele osób, wierzcie mi, chciałoby zapłacić za odrobinę wiedzy, doświadczenia, nawet historie, które nie tylko i wyłącznie uczą, ale też często bawią, są po prostu elementem rozrywki. Moi drodzy, przerwę ten monolog dość długi, bo misio tutaj coś zobaczył. Co tam, Miśku, jest? Chodź, przejdziemy na drugą stronę. Spotkacie różne osoby na swojej drodze, kiedy zaczniecie oferować swoje usługi, nazwijmy to konsultingiem, doradztwem, trenerstwem, coachingiem, jeżeli to będzie prawdziwy coaching, i mentoringiem, jeżeli będziecie chcieli być czyimś mentorem i ktoś będzie chciał uczynić z was mentora. Przerwę na chwilę, bo chcę wam pokazać, gdzie doszliśmy z misiem. Ale to jest ładnie. Patrzcie, jak to ładnie jest. Moi drodzy, nie przypadkiem mówię o pracy coacha, trenera, instruktora, mentora, konsultanta też, od konsultingu i nie tylko. Dlatego, że rynek usług polegający na zarabianiu, na swoich umiejętnościach, na swojej wiedzy zmienił się od momentu pandemii. Pamiętacie, że w czasie pandemii był boom na kursy online. Tych kursów sprzedawało się bardzo dużo, ale po-, pojawiło się też nasycenie rynku. Z własnego doświadczenia wiem, że wiele kursów się po prostu nie kończy. Ja sam kupiłem kilka kursów marketingu internetowego, których nie skończyłem.
Może to była moja wina, ale też po części wina twórcy takiego kursu, który stworzył taki pakiet na zasadzie nagram, wyślę, sprzedam i zapomnę. Nie było tam tego tak zwanego serwisu posprzedażowego, nie było tam pomocy, nie było tam nic dodatkowego. I niedawno widziałem ciekawy film Pata Flynna, słynnego twórcy podcastu Smart Passive Income, który pokazał statystyki, gdzie widać było wyraźnie, jak krzywa sprzedaży kursów online na całym świecie u twórców takich internetowych spadła kilkadziesiąt procent. To jest bardzo znaczny spadek. Jego sprzedaż, jego kursów online też znacznie spadła i on zdradził ciekawą, ciekawą informację na temat właśnie tego, jak zarabia się teraz najlepiej, jak powinniśmy zarabiać teraz na swojej wiedzy, swoim doświadczeniu i dzielić się tą wiedzą tak, żeby móc się z tego utrzymywać. Powiedział, że teraz klient potrzebuje, żebyśmy byli z nim krok za krokiem, pokazywali mu palcem, pomagali mu, asystowali. Często też klient chce, żebyśmy za niego zrobili część rzeczy. Są pewne rzeczy dotyczące rozwoju osobistego, które klient powinien zrobić sam, no ale potrzebuje tą współpracę na miarę, czyli spersonalizowaną. Potrzebuje konsultingu, gdzie jest cały czas sprawdzany postęp na bieżąco. No i często też potrzebuje takiego wykonawcy, można powiedzieć, usług. Jeżeli zamawiasz podcast, jeżeli oferujesz tworzenie podcastów, to już nie sprzeda się twój kurs tworzenia podcastingu, tylko lepiej, lepiej sprzeda się usługa stworzę dla ciebie podcast. Kiedy na przykład zamiast pomagania w odchudzaniu poprzez sprzedanie kursu, w jaki sposób się odchudzać, lepiej zadziała coaching, accountability, ciągłe sprawdzanie, pilnowanie, karanie, nie wiem, na przykład jakimiś karami pieniężnymi za łamanie swoich postanowień dotyczących diety, ćwiczeń, bycie trenerem osobistym takim. To się teraz lepiej sprzedaje. Towarzyszenie swojemu klientowi ramię w ramię w jego zmianie. Jedzie pociąg, chodź Miszku, zejdziemy. Takie nasze podlaskie pendolino, moi drodzy. Także ten rynek sprzedawania i oferowania usług dotyczący dzielenia się wiedzą zmienił się. Więc jeżeli myślisz o kursie online, jeżeli masz inne informacje, lepsze informacje, to działaj, twórz kurs. Ja też uważam, że tworzenie kursu nie jest głupim pomysłem, ale nie powinno się wrzucać, że tak powiem, jaj do, tylko do tego koszyka. Powinno się stawiać też na inne formy. Taką formą jest właśnie praca bezpośrednia z klientem, którą uwielbiam. Bo ja wiem, że powiecie sobie, no dobrze, ale nie masz czasu z gumy, yy, możesz zarobić tylko odpowiednią ilość pieniędzy, klient też nie jest w stanie zapłacić więcej, a kurs to jest dochód pasywny, skalowany, możesz zarabiać miliony, kiedy śpisz.
No tak, tylko że ja powiem Wam szczerze, coachowałbym i byłbym mentorem nawet wtedy, gdybym zarabiał miliony. Dlaczego? Dlatego, że w czasie sesji coachingowej, w czasie mentoringu poznaję prawdziwe potrzeby. Od razu jestem w stanie przygotować się na następną sesję i znaleźć rozwiązanie, kiedy nie, jest, nie mam go natychmiast na przykład. Mam na to czas. Cały czas buduję swoją wiedzę, cały czas tworzę relacje, cały czas wiem, czego potrzebuję. Trzymam rękę na pulsie, bo wiem, nie jestem oderwany od rzeczywistości. Nie, jest, nie żyję we własnej bańce, tylko reaguję na autentyczne, realne potrzeby mojego klienta, mojego słuchacza, widza, czytelnika. I to jest bardzo cenne. Często z takich, z takich relacji biznesowych tworzą się przyjaźnie. Utrzymujemy ze sobą kontakt nawet długo po pracy, pomiędzy pracą. Wyjeżdżamy czasami na wspólne wyprawy górskie. Więc moi drodzy, praca twórcy treści, coacha, mentora i jakby to nazwać, soloprenera, który dzieli się swoją wiedzą, jest pracą fascynującą. Zachęcam Was do zastanowienia się nad zostaniem taką osobą, nad spróbowaniem takiego życia. To nie chodzi tylko o pieniądze, ale o całkowite przemeblowanie swojego życia. Możesz to zrobić w każdym wieku, nawet kiedy skończyłeś czterdzieści, pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt lat. Nawet jeżeli masz więcej, to jest tym lepiej. Więc masz więcej doświadczeń, więcej błędów popełniłeś, których już, już nie, nie popełnisz drugi raz. Jeżeli jesteś mądrą osobą, za, oszczędzając tych błędów młodszym od siebie, jesteś w stanie też zarobić na własne utrzymanie. I takie osoby chętnie za to, za tą wiedzę, za oszczędzanie tych wszystkich kiepskich doświadczeń są gotowi zapłacić. Więc jeżeli jesteś zainteresowany zmianą, zmianą swojego życia, jeżeli jesteś zainteresowany zarabianiem na swojej wiedzy, na swoim doświadczeniu, to zapraszam Cię serdecznie. Pisz do mnie na adres kontakt małpa lepiej teraz kropka p l i zapytaj mnie o darmową konsultację. Umówimy się na rozmowę telefoniczną i pogadamy o Twoim życiu i biznesie. Trzymaj się, hej!